Myziek, słuchaj, nie?
No.
Biznesplan jest taki, wy się przywitacie beze mnie oczywiście, bo ja jestem sławny.
Bo on jest czarny.
I jak będziecie iść do statku, ja zeskoczę i się przywitam.
Okej.
Zeskoczę ci na ryj.
Cześć, z tej strony Myzieks, a to jest pierwszy odcinek z e, Content Warning. Jest ze mną e, Dominik, czyli mój e, co-owner Discorda w Wice.
Dzień dobry.
Dobry. E, jest ze mną Filip J L K. Debil.
Yo.
E, no.
Aha.
No i to tyle, no. Chodźmy do statku.
Jump. Chodź, ktoś wyjebał.
O!
What's up?
I jeszcze jest z nami randomowy.
O.
Dobra.
Dobra, właśnie marudź.
To let's go. Kurwa, bo wyście Dominika zostawili.
Nie, bo mnie zostawiliście. Dobra, lecimy.
A, dobra. A, i coś mnie zabiło.
Myziek, co się stało?
Nie słyszę was w grze. I coś mnie zepchało.
My się słyszymy wszyscy.
Kurwa, pająk tu jest. E, pomocy!
Nie mam jak, ja szukam czegoś.
O kurwa.
Ej, panowie. Po co ty w grze gadasz?
A nie wiem. To leci chyba, bo...
Ej, dobra, tu nic strasznego nie ma, żeby nagrać.
Jest pająk.
No właśnie, tak tylko. Gdzie?
No to u ciebie, a gdzie ty jesteś?
Już mnie nie ma.
<laughs>
No. Panowie, ple...
Jak plecy, co?
Ja mam tu, chodź tu, chodź tu. O kurwa, tu jest, tu coś jest.
Eee!
O, tu jest Myzieks.
Ty, bo kolegę nam tego! E, bo nam kolegę tutaj wcięło chyba. No widać. Ej, co jest? Ej! Pomóżcie mi! O, dobra, ty uważajcie w pajęczyny, żeby nie wchodzić.
No wow. Jest tu, jest tu coś, jest za tobą, plecy. Tu do lewej, do lewej. Record widzę, skurwysyn. O kurwa, Tomek. Tomek, a, pająk, pająk, pająk. Pająk na plecach.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kamery nie macie, e.
Oj, fuck. Bo... To mnie goni, to mnie goni, to mnie goni.
Kamery nie macie, panowie.
To mnie goni, pomocy.
Kamery nie macie jak coś.
Czy wszyscy my, czy wszyscy zginęli?
To mnie goni, kurwa. Nie, ja się żyję.
Prawie. Kamery nie masz jak coś.
Dobra, to pierdolę, tam nie idę. Ja się boję.
A musisz tam iść, musisz zaczekać. Bo kamera.
No chyba musisz mieć kamerę, nie? No tak.
Mhm.
Was wszystkich wpierdoliło. Problem jest z tą grą taki, że ten voice chat działa tak do dupy.
Nawet ci ta kamera. No.
To mnie widzi, jak to mnie widzi?
Bo ma cheaty.
Jebane cztery, kurwa, nienawidzę tych śmieci.
No, czyli samego siebie nie lubisz.
Nie czytuję, nie masz dowodów.
Ta? A mam ci pokazać screen z Minecrafta? No właśnie.
Dobra, uspokójcie się. Idź po tą kamerę.
Wszystkie fakty. Ale uważaj, żeby w pajęczyny nie dotknąć. No i po tobie, debilu.
Dobra, ty kamery się wziąć, kurwa, nie da, o, nagle się ta, dobra.
Da się dolny.
Uciekaj!
Przeżyj to tylko.
O, spierdalam.
Uciekaj!
Uff.
Uciekaj!
Mogę już iść do statku, czy jeszcze nie?
Ci w lewym górnym.
Piszę...
A nagrałeś wszystko?
A piszę ci w, pra- w lewym górnym rogu, że możesz?
Nie, jeszcze nie.
A co tam ci pisze?
To musisz coś nagrać jeszcze.
O kurwa, laga. O, ja pierdolę!
Oj, oj, oj!
Ja pierdolę! Jak się wystraszyłem.
No. Ty masz plecy?
Dobra, laga jeszcze mam. Pomocy, laga mam! A pierdolę, jak się wystraszyłem.
To, czyli wszyscy zginęli.
Mhm.
Ta, no.
Tak. Ale co to był? Jakiś pająk, chłopie.
Ej, dobra, to by było z kamerkami, jak się każdy tak wystrasza. Ja na fotelu podskoczyłem. No i kurde, no i teraz.
No i straciliśmy jeden dzień.
No i jeden dzień w pizdę.
Tylko przez Filipa.
Aha.
Ktoś chyba...
Ale latarkę chociaż mamy jedną.
Ja ją wezmę, bo ja jej chyba nie wziąłem.
Mogę ja kamerować?
Nie.
Nie, ja to będę...
Ja kameruję.
Ja kameruję.
Ja kameruję, bo ja jestem youtuberem teraz.
Nie.
Tak?
<clears throat> Ja jestem.
No i później Misiek musi to wszystko...
Zniszczę ci na TikToku, Myzieks.
I później Misiek musi to wszystko ciąć ten film.
Zniszczę ci na TikToku.
Trzeba było dwadzieścia.
No to każdy wie. S?
Kurde.
A o.
Co ty, Myzieks?
A mu se Playboya, bo Playboy to ja.
A jestem speedrunner w tę grę.
Dobra, wzięliście wszystko i chodź. S, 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 S.
Ej, dobra, ale sprawdzimy, czy nas słychać potem w grze i się wyciszymy, jeżeli wszyscy będziemy się słychać, okej?
Jedziemy bez Mizieksa.
O.
Zresztą tu jest.
Do kogo, kogo nie ma?
Nie.
Randomowego.
A, no to nie ma randomowego.
No bo ten debil będzie skakał. <clears throat> No.
A, ty, ty! Maciek!
Nara, Maciek.
Kaci cztery K, otwieraj to.
Nara, Maciek.
No, nara.
Dobra, witamy, witamy, witamy.
E, jak ty masz S napisane?
Co to jest?
Co to jest, chłopie? Co to jest?
Ej, co jest?
Porywa na głowy ludzie!
Ej, czemu to Dominika porywa?
Pomocy, pomocy, kolegę nam porywa! Kolegę nam porywa to coś!
No nie, Dominik!
Tego na kamerze nie widać, co jest?
Dominik, nie!
Miota nim jak szatanem! Ej, na kamerze tego nie było widać, rozumiecie to?
To ich nie wiem, to jest.
Bo on się chyba ukrywa.
Dominik, ratuję go!
Panowie, on już nie żyje. On już nie żyje.
Żyje, jest nieprzytomny.
On nie żyje.
Nie, już nie ma napisu S.
On umarł.
To dostaw.
Dominik! No, Dominik też żyje.
Daj kamerę, daj kamerę. Widzisz, pisze, że ubywa od niego y, tlen. Ej, daj kamerę.
Ej, ale ej, rozumiecie to, że tego nie było widać na kamerze?
Tak, bo on się ukrywa na kamerze, ten chłop.
No.
<clears throat> Bo było widać, że na początku go było widać, ale wtedy, kiedy ty go nagrywałeś, to już nie.
Kurwa, nie!
A dasz kamerę?
<laughs> Co za bambiki. Nie, moja kamera.
Daj kamerę. A ja ci dam latarkę.
A po co mi latarka?
Panowie?
Co to jest?
Co to? Nie, litersko!
Co to jest?
Czy to jest chodząca wieżyczka?
Jesteście mnie?
Uciekać, uciekać, uciekać!
Debile, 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 to strzela!
Uciekać, uciekać!
To strzela! Ej, słyszycie mnie, panowie?
Ta, ta, ta. A, bo tu pająk będzie!
To jest...
Tu pająk będzie!
A co ty, może być mikser?
Mikser, ta, ten youtuber?
Ile masz, ile masz strzela, ile masz filmu?
Ale, ale nie, serio, mikser jest.
sześćdziesiąt procent jeszcze mamy.
Jest mikser, który chodzi.
Jaki mikser? Jaki mikser?
Jest mikser, który chodzi.
Ty, jak ty gadasz, to ci się tak te kółko poświetla.
No i widać ten, jeżeli widzicie, że ktoś nie gada w grze, że mu się te kółko świeci, a nic nie słychać, to znaczy, że ten.
Programy.
<clears throat>
O kurde!
Ej, to jest to, co go porwało!
Nie widać tego. O kurde. Uważaj to.
Nie, Misiek jest!
Jest Myziek, jest Myziek.
Jest! O, siła Misiek!
Siema.
Żyjesz, Misiek!
Gdzie ty jesteś, Myziek?
Ja po prostu uciekłem.
Gdzie ty tutaj?
Chłopie, ty znikasz mi nagle z celownika.
No, plus jeden.
Halo, chłopaki? Żyjecie? A, a Olek? Filip? Filip? No?
Halo?
Halo, jest, o! Gdzie jest Olek?
Nie wiem.
Gdzie Olek jest? Gdzie jest Olek? Gdzie London?
Nie wiem.
Halo, słychać mnie? E.
Nie wiem, nie wiem, gdzie jest Olek.
Ej, tlen się kończy, tlen nam się kończy!
Wiem. Musimy stąd spierdalać.
Dobra, tlen. No to spierdalamy. Szybko. Tu nie, robimy w kółko! O kurwa!
Ej, żyję, żyję! Halo! O.
Myziek!
Nie. Nie ma go, debilu, sto czterdzieści metrów jest.
Myziek! No ale już się słyszę, ale go słyszałem przed chwilą.
To może pod mapą gdzieś. Dobra, odlatujemy.
Kurwa mać. Ej, chłopaki. Taka śmieszna sytuacja. Taka śmieszna sytuacja.
No, co stało?
No.
E, <clears throat> była taka... Byłem już przy statku prawie.
No.
Filip, ty mnie słyszałeś. Jak mówię, że żyję.
No.
Ale wtedy mi się akurat tlen skończył. I od razu padłem.
Ale ty byłeś, ale ty byłeś sto czterdzieści metrów według gry.
No właśnie, no.
Według gry byłem sto czterdzieści metrów.
Byłeś płytę macie?
Ale byłem blisko statku, ja byłem przy tych schodach.
Nie, no nie macie płyty. Ej, bo to się chyba zbugowało.
Mi się znowu mikro zbugowało w wieża.
No.
Mhm.
Ej, bo tu pisze ciągle extracting video.
Ty, a fajny mam wzór? Misiu, zobacz.
Dobra, coś wszystko.
Nyk. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>